Jesteśmy na stoisku wydawnictwa Edycją Spotkania. Naszym gościem jest Piotr Wroński, autor książki Spisek założycielski. Panie Piotrze, proszę powiedzieć, o czym jest pana książka?
To jest powieść o zamordowaniu księdza Popiełuszki, pisana z pierwszej osobie, widziana tak jakby oczami mordercy księdza Popiełuszki. Oczywiście wszystko jest tutaj zmienione, ponieważ to jest powieść i ja nie mogę udowodnić hipotez, które tutaj rzucam, ale narracja jest zupełnie inna niż przyjęta oficjalnie.
Jest pan człowiekiem, który w związku ze swoją historią życiową ma wiele wiadomości na temat pracy służb specjalnych PRL-u. Był pan funkcjonariuszem Służby Bezpieczeństwa, tak?
Tak, byłem oficerem Departamentu Pierwszego MSW, czyli wywiadu.
Czyli wykorzystuje pan w swoich książkach właśnie wiedzę pochodzącą z doświadczenia zawodowego.
No tak, ale tam, tak, ale to jednocześnie z dwóch systemów, bo przede wszystkim ja byłem 7 lat tam, a potem kolejne 21 byłem, 23 praktycznie, byłem już w nowych służbach, w kontrwywiadzie i wywiadzie, ale tak rzeczywiście jest.
Czy te nowe służby naszej III Rzeczpospolitej były bardzo zakorzenione w tych służbach komunistycznych?
Były i są nadal.
Bardzo dziękuję.